Działamy. Witajcie, jak pewnie wiecie, wszystkie nasze trzy miejsca są zamknięte. Uważamy tą decyzję o zamknięciu wszystkich lokali w Polsce, pubów i tak dalej za jak najbardziej słuszną, nie będziemy z nią dyskutować. No ale jak pewnie wiecie, z dnia na dzień zostaliśmy pozbawieni yy, tak naprawdę naszego życia, pracy, wszystkiego.
Pip.
Teraz ty.
Ej, no nie, no sprawa jest prosta. Mamy problemy i chcemy zrobić coś dla nas, dla was, dla wszystkich, czyli coś dobrego.
Jesteśmy właśnie, słuchajcie, tak naprawdę powiem wam kilka słów o miejscu, w którym jesteśmy. Tak naprawdę to jest tajna baza e, ministra. Tutaj powstawały wszystkie nasze koncepty, tutaj majsterkowaliśmy, tutaj uczyliśmy się wszystkiego i tak naprawdę to jest nasz warsztat, w którym powstały wszystkie puby, bo właściwie każdy z naszych pubów i kawiarni powstał własnoręcznie tymi i tymi e, rękoma.
W tym warsztacie, w tym, w tym, w tym, w koło.
I stwierdziliśmy, że skoro tutaj tyle dobrego się narodziło, to, to wracamy do garażu, myślimy.
Wracamy do garażu.
Mamy pewien pomysł, słuchajcie, mamy pewien pomysł, jak przenieść się trochę z naszą działalnością do internetu. Chcemy oczywiście ambitnie zrobić wszystko od początku do końca. Także tym filmem chcieliśmy zapowiedzieć, że nie złamaliśmy się, że patrzymy e, jako tako optymistycznie w przyszłość. No i coś musimy robić, bo, bo się po prostu zanudzimy na śmierć.
Czyli od tej pory oglądacie nie nas, nas nie tylko na Facebookach, Instagramach, znaczy tam też, ale będziecie nas widzieć stąd, z garażu.
Zrobimy, zrealizujemy pomysł, o którym myśleliśmy już od bardzo, bardzo dawna. Nigdy nie było na to czasu, teraz jest dużo czasu.
O, teraz mamy tak dużo czasu, że możemy wszystko zrobić.
Filmiki na YouTubie, czy generalnie nagrywanie filmów też było jednym z naszych pomysłów, ale nigdy nie było na to czasu. Chęci były, może nie było też jaj, żeby spróbować, a teraz jesteśmy przyparci do muru, więc musimy i w sumie nas nawet to cieszy. W sensie nie cieszy nas ogólna sytuacja, tylko to, że po prostu robimy coś, na co nigdy nie było czasu.
Tylko uwaga, bo nie jesteśmy zajebistymi aktorami, nigdy wcześniej tego nie robiliśmy. Ja tam nie mam doświadczenia. Bartek trochę większy, ale no zobaczymy, jak to będzie.
Eee, no to słuchajcie, no to na dzisiaj kończymy. W kolejnych dniach będziemy przekazywali wam więcej informacji. Niedługo już ruszy, wyruszy nasz projekt, jak naprawdę się tak naprawdę nauczymy tego wszystkiego od początku. Jak już będziemy mieli się czym chwalić, to na pewno wam pokażemy. I poprosimy o delikatne wsparcie, ale nie chcemy nic zrobić w sensie na siłę. Także sami ocenicie, czy to wam się podoba.
I do zobaczenia.
To na razie.